Hej, hej, tutaj Karinka. I teraz tak, prosili mnie, dużo ludzi mnie prosiło o filmiki o gotowaniu, jak ja gotuję. No i tak postanowiłam coś gotować. Teraz no, poznałam kogoś. Fajnie się z nim czas spędzało, jest mundurowy, więc zdjęć tam w ogóle nic tak nie mogę za bardzo między nami, ale co mogę powiedzieć, bardzo mi się chłopak spodobał i właśnie gotowałam mu. On mi powiedział, co mam gotować. <laughs> No co mu smakuje, nie? Bo spytałam się go, co tobie smakuje i to tak raz mi wysłał zdjęcie, że on robi filet z kurczaka z warzywami i z ryżem. No i tak postanowiłam, że mu to ugotuję. On mi tam kupił wszystko, pokazał co i jak, a ja mu ugotowałam. I spodobało mi się, bo tak przeważnie to gotuję sama tylko dla siebie albo dla Stefka. No a to nie jest to samo, co do kogoś, gdzie serduszko trochę bardziej pyka, nie? <laughs> No. Bardzo mi się spodobało, w ogóle chłopak mi się spodobał. Co z tego będzie, to wszystko w wyjazdach, bo wiadomo, że to nie tylko ode mnie, tylko to w dwie strony idzie. No ale fajnie było, fajnie się czas razem spędzało. No i tak właśnie myślałam, że jak już mam coś gotować, a właśnie ta kuchnia nie jest taka aż całkiem moja, bo ja lubię bardziej tłuste i ten, a on to tak bardziej, że sportowiec też w ogóle, to bardziej na dietę patrzy, no i bardziej takie właśnie ryże, kurczaki, warzywa, dużo warzyw, kurczaki takie, ogólnie mniej tłuste mięso, no i lubię tłuszcz, no. Ale to mi też smakowało i tak pomyślałam, że no dobra, no to ugotuję <laughs> na filmik właśnie. No i tak, tutaj już trochę przygotowałam. Cebula. Ja mam w ogóle takie kotne cebulki. One się tak same się w ziemi się same rozmnażają. Z jednej cebulki powstaje 5 cebulek. My na to mówimy kotne. Czosnek też już przygotowałam parę ząbków czosnku i mięso. Już umyta tutaj pierś z kurczaka, a tam jeszcze mam drugą do mycia, bo ja zawsze mięso, nim go przygotowuję, nim ten, to ja go myję. No i tak właśnie. Może zaczynamy, co? Kroję tą pierś, już umytą na takie małe kostki, plastry kostki. Później jeszcze wymieszam mięso w przyprawach. Tak.
Ludzie mówią, że niby jestem czysta, spokojna w kuchni, że lubią mnie oglądać, bo ja jestem taka spokojna, taka czysta. No ja ogólnie jestem taka dosyć czysta i no znaczy się w kuchni dużo babek, to na przykład, że jak są w kuchni, to cała kuchnia jest brudna od czegoś tam, a ja to tak raczej zaraz po sobie myję i staram się, żeby nic na ziemi nie było i tak dalej. Że o taką czystość chodzi. To na przykład często słyszałam. Tak, następny teraz kurczak. Trochę wody może być. No to i tak jest takie właśnie duszone pod przykrywką. O, wszystko to do jednego na patelnię. Nożyk mam taki malutki, powiem szczerze, mi się najlepiej takim pracuje. Tak się kiedyś nauczyłam. Jak mam za długie ostrze, to się mogę skaleczyć, a tego nie chcę. Tak. I przyprawy. Trochę chili, ale to tylko szczypta.
Pieprz, bo tam jeszcze w warzywach też mam jeszcze taką ten mrożone warzywa i tam jest taki, to są warzywa po włosku, włoską, z przyprawą włoską. <laughs> No to tam jeszcze przyprawy trochę będzie, więc nie dajemy za dużo. Przyprawa do kurczaka. I jeszcze zwykła papryczka. I tak. Teraz warzywa, czy znaczy się kurczaka, mieszam w tych przyprawach, żeby mięso było fajnie obklejone przyprawą. O, tak. Jak to tu wygląda? A, już 8 minut. Długi filmik będzie. Teraz zabieram. A właśnie, już mogę teraz włączyć. Zawsze te palniki, bo ja tutaj nie jestem tak normalnie tutaj nie gotuję, tylko od święta jak filmiki nagrywam, a tak to jest tam w domu, to na przykład zawsze mam ten to jest ten, a ten to jest tamten, nie? I to trzeba właśnie zapamiętać tak trochę. O, kroję cebulkę. Kurczę, zaraz łzy przyjdą.
Raz na niemieckim słyszałam, że niby gdzieś tam w Ameryce i gdzieś wymyślono już cebulkę, która nie piecze w oczy. Ten składnik, co właściwie piecze, to jest jakoś tam usunięty. I co, cebula, co nie piecze w oczy, ale nim to do Polski przyjdzie, to chyba jeszcze trochę potrwa. Tak, to teraz tak cebula. Uff. I czosnek. Tak. No i tak, trochę oleju. Już się nagrzewa. Tak, niech to teraz tak chwilę ten. Tutaj przykrywka, pod przykrywkę. Na razie się to musi trochę rozgrzać, rozpalić i później zobaczę, ewentualnie można jeszcze trochę wody dolać. A tutaj ustawiam wodę na drugi palnik na ryż. Oczywiście do ryżu trochę soli, tak około mniej więcej łyżeczka. Tak.
O. Tutaj pod przykryciem i włączamy. Gdzie to jest? Tutaj jest ten, tutaj jest może tak na trójkę. Zobaczymy. Bo jednak mięso teraz się tak musi około, nie wiem, te 30 minut może tak gdzieś gotować. Ja lubię, jak jest mięso takie dosyć miękkie, więc zawsze trochę dłużej trzymam. I to tak właśnie teraz z 30 minut. Czy coś jeszcze? Tego nie wiem. To teraz stopuję i za chwilę się znowu widzimy. No i teraz tak, teraz znowu tutaj jestem. Wtedy było 15 po gdzieś, jak to stawiałam. Teraz jest 35. To tak, już czas, żeby właśnie warzyw dodać. Trochę wody może dolać. Pomieszać. Tutaj mam nożyczki. O, to rybki z przyprawą poszukać. O, jest. Tak. Teraz jeszcze warzywa się muszą też chwilę gotować.
Tak. Woda jeszcze nie wry, ale za chwilę będzie. Woda na ryż. Ryż mam tutaj. Jedna torebka. Tak. Dobra. No i to tak. Odsłonię trochę. No i tak, jak to teraz wygląda? Woda się już gotuje, to dajemy ryż i na lekko uchylonym najlepiej. Para umiała wychodzić i na mniejszy stopień ciepła. A jak to tutaj wygląda? I tak, ryż 15 minut tak mniej więcej. To teraz mamy między 20, za 20 a za 15, no to tak. No może potrzymam właśnie aż do pełnej godziny. Warzywa z kurczakiem też już będą wtedy gotowe. No i to tak prawie. Tutaj już mogę posprzątać, to już nie będzie używane. Przyprawy zostawiamy.
Zack. Gotuje sie woda? Tak, gotuje sie. So. No i tak, już w sumie idzie teraz przypraw dodać. Nożyczki.
I tak. Jeszcze chwileczka, ryż. Ryż sie gotuje, sie gotuje wszystko. Tak. Teraz tak, już to mam wyłączone. Palniki już są wyłączone, czy ten na prąd. I można wyciągać ryż. Tu coś taki płaski może. Tak. I tutaj mamy na ryż. Tak. Tak i tak.
Są. To może ściągamy całe już z tego wrzącego. Tak. I tak oto wygląda kurczak z ryżem Karinki. Może teraz jeszcze jak ja jem, to kamerkę przesuwamy na stół. No i tak. W sumie jak dla mnie lekko za ostre, mogłam tej papryki, tej chili nie dodawać, ale jak ktoś lubi ostrzejsze, to w sam raz. Chociaż Stefan by powiedział, że to i tak nie jest ostre. No i to by było tyle. Karinka gotowała pierś z kurczaka z warzywami i z ryżem. Zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się. Lajki na Facebooku. Narka.